Witam Was, witam Was, kochani, w sobotni wieczór. Chciałam z Wami troszeczkę porozmawiać. Tak jak mówi tytuł, człowiek z wartościami ma pod górkę. Wiem, że tęsknicie za filmami makijażowymi, kulinarnymi i takimi bardziej życiowymi, ale teraz, uwierzcie mi, jest czas walki dobra ze złem. Teraz jest czas, w którym trzeba walczyć o swoje wartości. Nie można dać się zakrakać, nie można dać sobą manipulować. Wiem, że dla niektórych osób, które mają inne podejście, inne poglądy, się zmieniłam na niekorzyść w ich oczach. Ale są też osoby, które zauważają, że się zmieniłam na korzyść i doszłam do tego, kim naprawdę jestem. I to jest, kochani, bardzo ważne i wartościowe. Ja nigdy nie myślałam, że Biblia może tak moją duszę koić. I powiem wam, czym bardziej mnie hejtujecie, czym bardziej większa z was mowa nienawiści, tym ja bardziej czuję miłość Bożą. Tym ja bardziej czuję, że Bóg jest ze mną. Więc wasza nienawiść i wasze hejty, wasze złośliwości nic wam nie dadzą, nic z tym nie zdziałacie. Złością i nienawiścią krzywdzicie tylko i wyłącznie siebie, swoją osobę, swoje dusze. Ja się cieszę, że jestem taka, jaka jestem. Ja zawsze taka byłam. Ja zawsze byłam po stronie wiary, zawsze byłam po stronie prawicy i zawsze byłam zwolenniczką życia, zawsze byłam przeciw aborcji. I myślę, że jak ktoś mnie długo obserwował i mnie poznał, to wiedział o tym. Kiedyś nie było o tym tak głośno, bo nie było takiego cyrku wielkiego, jaki teraz jest. I my, ludzie godni, ludzie wiary, musimy też się bronić. Nie możemy dać się zakrakać wronom. Cieszę się, bardzo chwalę niektóre panie show biznesu, że przejrzały na oczy i przestały wspierać te niepotrzebne strajki, bo to jest niepotrzebne. Ten wulgaryzm, ta złość, ta nienawiść. Tylko krzywdzą ludzie swoje dusze, swoje serca i dusze. Ja bardzo współczuję wielu osobom, że mają tak skrzywdzone dusze, bo niestety coraz więcej ludzi, widzę, ma bardzo skrzywdzone dusze. I ja wam bardzo współczuję.
Wiem, że mnie nie rozumiecie, dużo osób już mnie nie lubi, dużo przestało mnie lubić, odlajkowało, co mi bardzo nie przeszkadza, dlatego że ja tu nie jestem dla lajków, nie jestem tu na YouTubie dla jakiegoś rozgłosu. Ja jestem tu po prostu dla siebie i dla moich znajomych, którzy mnie po prostu lubią i akceptują taką, jaką jestem. Ja nie potrzebuję podwyższenia statystyk w moim życiu, bo ludzi trzeba dobierać i przyjaciół z rozsądkiem i tak, żeby nas nie ranili, żeby nas nie zabijali wewnętrznie, żeby naszej duszy nie niszczyli. I powiem wam, że jak ktoś odchodzi, to ja się też cieszę, że ktoś odchodzi z mojego konta, że już mnie nie ogląda, bo wiem wtedy, że po prostu ta osoba ma inne potrzeby i niech idzie ze swoimi potrzebami. I to bym powiedziała na tyle w tym temacie. Ja jestem szczęśliwa, bo odnalazłam spokój duszy w tym, że moja wiara się pogłębiła, że Pismo Święte daje mi tyle siły, że naprawdę żadna złość nie jest w stanie mnie przebić. A jak piszecie jakieś różne komentarze, czy wulgarne, czy jakieś, to świadczy o waszych osobach, świadczy o waszych niedojrzałościach. Czasami powiem wam, że tak sobie myślę, Boże, widzisz i nie grzmisz. Żal mi jest was, kochani. Naprawdę w większości was mi jest żal i ja wam współczuję, bo jesteście biedni. Nie finansowo, nie to, że nie macie nic, ale jesteście biedni w swojej duszy, bo nie potraficie w nią zajrzeć, nie potraficie w głąb duszy wejść i poczuć dokładnie czegoś. A może nie chcecie, bo jest wam wygodnie. Jest wam wygodnie żyć może w luksusach, bo jak będziecie tak czy tak się zachowywać, to będziecie mieli przywileje. No to jest już wasza sprawa. To zostawiam u góry, jednej osobie u góry, która i tak wszystkich nas rozliczy i ta osoba u góry stwierdzi, kto pójdzie do Królestwa Niebieskiego. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę pięknej soboty. Pamiętajcie o swoich dzieciaczkach, bo jutro są Mikołajki. Kupcie im jakąś dobrą czekoladkę. Dzieci to lubią. Tak, tak. Miłego wieczoru.